Takie połączenia zdarzają się rzadko. Audi RS6 jest wyjątkowym autem. Płynne w ruchu, komfortowe kombi gładko sunie po drodze, nawet w najbardziej ekstremalnych warunkach. Kiedy tylko chcesz, zmienia się w supersportowe, luksusowe auto o fascynującej mocy 600 koni mechanicznych. Dla mnie Audi RS6 to idealne połączenie mojej pasji do sportu motorowego i sportów zimowych. Ikona motoryzacji, niesamowity silnik V8, potężna moc i moment obrotowy, adaptacyjne pneumatyczne zawieszenie, które błyskawicznie dostosowuje się do warunków na drodze. Z drugiej strony przestronne wnętrze sprzyjające dalekim podróżom. Bagażnik o pojemności 565 litrów zmieści nawet narty, deskę, buty, duże bagaże, kask, wszystko, czego potrzebujemy zimą. Sportowy charakter Audi RS6 nierozerwalnie łączy się z bezpieczeństwem. Na jego pokładzie może znaleźć się nawet 30 różnych systemów wsparcia kierowcy. Szeroka gama systemów connectivity oraz układy zwiększające komfort nawet w najdłuższych podróżach. Wspomoże Was to w najbardziej nieprzewidywalnych sytuacjach, zwłaszcza zimą, tak żebyśmy mogli realizować nasze pasje bezpiecznie. Audi RS6. Takie połączenie zdarza się niezwykle rzadko.